Jedziemy. O, coś się stało. Zobacz, zobacz, coś tam się stało. Kurczę, wypadek jakiś. Włączymy awaryjny. Chodź, wysiądziemy, zobaczymy, co się stało. Się chyba pali. Wiesz co, wezmę trójkąt i gaśnicę. Halo? Ktoś tam leży. Ustawimy trójkąt ostrzegawczy, żeby było bezpiecznie, w odpowiedniej odległości. Strasznie się dymi. Kurczę, pali się coś. Chodź, zobaczymy. Halo, słyszy mnie pan? Nie reaguje. Jeżeli udaje się otworzyć maskę, odchylamy ją na niewielką wysokość i przez tą szparę wstrzykujemy środek gaśniczy. Inaczej, jeżeli otworzymy ją jak szeroko, dostarczymy więcej powietrza i ten płomień się może nagle rozprzestrzenić, tak? Wyciągamy kluczyk ze stacyjki, żeby odciąć dopływ prądu. I teraz, kiedy już jest bezpiecznie, możemy podejść do osoby poszkodowanej. Próbujemy otworzyć drzwi. Nie daje się. O, widzimy przy okazji wyciek z ucha, gdzie możemy podejrzewać uraz podstawy czaszki. Należy również podejrzewać uraz kręgosłupa u takiej osoby. Gdy widzimy tą krew, warto zabezpieczyć się przed wszelkiego rodzaju chorobami zakaźnymi przedostającymi się przez płyny fizjologiczne. I w tym momencie powinniśmy założyć rękawiczki. Tak. Następnie przechodzimy do osoby poszkodowanej. Halo, czy pan mnie słyszy? Nie reaguje. Próbujemy otworzyć. Próbujemy się do niego dostać. Potrzebujemy kogoś do pomocy. Chodź, chodź. Chodź, chodź, pomożesz, chodź, chodź. Chodź, pomóż otworzyć drzwi, chodź, chodź. Dobra, dobra.
Co się stało? Wypadek jakiś?
Tak, tak. Gdy już jesteśmy bezpieczni, sprawdzamy przytomność. Halo, czy pan mnie słyszy? Nie reaguje. Unieruchamiamy głowę, możemy przy okazji wykorzystać do tego zagłówek. Odpinamy bądź przecinamy pasy. Cały czas stabilizując głowę. Druga osoba może przejąć w tym momencie stabilizację głowy. Sprawdzamy, czy taka osoba oddycha. Przez 10 sekund to widać, słychać i czuć. Jeżeli jesteśmy sami, cały czas sami stabilizujemy głowę. Następnie, kiedy konieczna jest ewakuacja osoby poszkodowanej z powodu pożaru bądź taka osoba nie oddycha, należy to zrobić w sposób bezpieczny. Wyciągamy nogi spod pedałów osoby samochodu. Możemy odsunąć fotel, jeżeli jest taka opcja. Pochylamy taką osobę. Puść głowę, tak? Pochylamy taką osobę do przodu.
Cały czas stabilizując głowę, druga ręka pod drugą pachę. Chwytamy za rękę osobę poszkodowanej. Ty chwycisz nogi, dobra?
Dobrze.
I wyciągamy osobę poszkodowaną z pojazdu. I składamy w miejscu bezpiecznym. Połóż swoje ręce na moich. Ja wysuwam, ty przechwytujesz.
Trzymam.
Bardzo dobrze. I sprawdzamy, czy taka osoba oddycha przez 10 sekund. To widać, słychać i czuć. Jeżeli taka osoba oddycha prawidłowo, czyli co najmniej dwa oddechy w ciągu 10 sekund, pozostawiamy w takiej pozycji cały czas stabilizując głowę. Natomiast jeżeli taka osoba nie oddycha, należy wykonać resuscytację. I w takim przypadku najlepiej prowadzić resuscytację poprzez same uciśnięcia klatki piersiowej. Nie powinniśmy wdmuchiwać powietrza, ponieważ w tej sytuacji i tak powietrze tu nie wejdzie. Żeby powietrze weszło, powinniśmy odchylić głowę do tyłu, a tego zrobić nie możemy, ponieważ podejrzewamy uraz kręgosłupa.
Teraz pokażemy Państwu, jak profesjonalnej pomocy udzieli Ostrowska Straż Pożarna wezwana do wypadku drogowego, w którym dwie osoby są poszkodowane. Strażacy najpierw zabezpieczają auto, gdyby przypadkiem pojawił się ogień. W tym czasie inni strażacy biorą torbę medyczną i deskę ratowniczą.
Słyszy mnie pan? Halo? Halo, proszę pana.
Trwa sprawdzanie przytomności u poszkodowanych.
Zemek. Trzymaj go, Maciek. Czy przejmiesz go?
Do uwolnienia osób poszkodowanych niezbędne będzie użycie sprzętu hydraulicznego. Strażacy dysponują narzędziami, które mogą otworzyć nawet zakleszczone drzwi.
Czekaj, stój, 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 stój.
Jeden ma krew w uszach. Ja jestem pewien. A tylko wie.
Złamane jest?
Nie. Nie wymacałem.
Co robisz? No. Co ma złamane, co mówi?
Coś cię boli?
Bioderko,
Halo?
okej, będzie pan zadowolony.
Sprawdź, czy jest przytomny i czy oddycha. O, otwarł oczy, czyli przytomny.
Przytomny jest, nie? Pewnie się boi o to, co się stanie.
Z wraku auta wyciągnięto najpierw kierowcę. Teraz dostęp do pasażera będzie dużo łatwiejszy. Pasażer jest szczegółowo badany z uwzględnieniem ewentualnych złamań.
Nie, lepiej sobie tutaj.
Okej.
Dobra, kładziemy. Trzymaj, Jacek, głowę. Na trzy.
Trzymam, trzymam, trzymam.
Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy.
Dobra, wyciągamy go na razie na to.
Dobra.
Trzymasz? Macie na glebę go.
Czekaj, niech mi zepnie tą głowę.
Przemo, licz do 10.
Po wyciągnięciu pasażera z auta sprawdzane są parametry życiowe, takie jak liczba oddechów. Obydwaj poszkodowani w wypadku są zabezpieczani na deskach ratowniczych. Jak widać, odrobina wiedzy i chęci może pomóc uratować czyjeś życie. Nie bój się pomagać.